Halo, witam, cześć. Palmiarze, palmiarki. E, jestem w Best Palm. Czekam właśnie na pana Marka, bo się z nim umówiłem, będzie za chwilę. Przyjechałem na wyprzedaż po jakąś palemkę. Zostało ich niedużo, ale, ale, ale jeszcze coś wybiorę, dużego tracha. Będzie to mój największy trach. Tutaj te mnie interesują z takim krzywym pniem. Może, może coś się uda. No co, za chwilę wybierzemy, zapłacimy i będziemy, i będziemy, i będziemy ładować. No i dobra, słuchajcie. Palma, można powiedzieć, że na swoim miejscu. Zarąbana. Jedzie w kabinie ze mną. Trochę żeśmy się umordowali, żeby ją włożyć. No ale jedziemy. Kurwa, nie wiem jak dojadę. Najgorzej przez miasta, miasteczka. Do później.
W każdym razie oni pokazali najnowszy samochód model ich telefonu.
No i dobra, słuchajcie moi drodzy, dojechałem.
Żyją tym wszyscy gadżeciarze, żeby nie robić reklamy, ten telefon, no jego nazwa zaczyna się na i, kończy na phone.
Palmy, jak widzicie, w aucie nie ma. Ale bałagan niesamowity.
No dobra, mamy podejrzenia, no i co? Słuchajcie, to już jest śmieszne.
Zobaczcie.
Na taką nienalezną
Pełno włosów. Co, co, co? Chciałeś coś? Żona coś mnie woła. Ale słuchajcie. Patrzcie teraz. Kurde, muszę się cofnąć. Słuchajcie, palma z Best Palm. Palma z Best Palm. Taką sobie wybrałem e, z panem Markiem. Tyle miała kosztować. Ale jeszcze jako stały klient dostałem małego bonusa. I małym bonusem też się panu Markowi odwdzięczyłem. E, no i słuchajcie, jest największy w rodzinie. Największy trach w rodzinie. E, metr osiemdziesiąt pięć. Jak stanąłem, to jest równy, równy ze mną. E, już w tym roku zostanie w tym miejscu, które jest, czyli tutaj. A za rok będziemy e, wsadzać go o, gdzieś tu. Będzie w każdym razie tutaj. Deluxe. Deluxe. Trochę się ziemi wysypało, bo w pionie żeśmy go, e, w poziomie go przewoziłem. No i słuchajcie, od razu co biorę? Palm Focus, Palm Booster. Odpowiednio Palm Booster jeden mililitr na litr wody, a Palm Focusa trzy mililitry. A, no patrzyliśmy, była ukorzenia, ukorzeniona, ale nie jakoś tam mega, jak, jak niektóre tam były na placu, ale miałem budżet do tysiąca złotych i wybrałem sobie tą palmę, nie?
Także słuchajcie, zalejemy wodą, dostanie troszkę witaminek. O tak. I nie ma. sześć litrów wody poszło. Jeszcze raz, zajarany jestem, bo to moja największa palma. No i kupa bałaganu zostało, nie? Kupa bałaganu. Stroje piłkarskie Iskry Siemienice z nadrukiem nowego sponsora. Także tak to wygląda. Dobra. Do później skończę film. Dobra, słuchajcie, moi mili, od kręcenia i zbierania materiału na ten film minęło już kilka dni, bo zacząłem w piątek, dzisiaj mamy środa, kurde, żebym trochę zapomniał. Trak stoi, kupiony, ma się dobrze, lało, padało. Eee, bo mokro ma. Także jest, jest ok. Samochód też posprzątany. Słuchajcie, króciutki zrobimy wrześniowy, wrześniowy przegląd. Mm, to już pewnie, jak mówiłem w wcześniejszych odcinkach, to będzie wszystko nakryte włókniną. Podciąłem ostatnio trochę jukę. Od spodu liście. Dwa praktycznie rzędy, żeby tak nie dotykały, nie dotykały e, ziemi. No widać, że cały czas idzie nowy środek. Tutaj ta juka, nie wiem co to za juka, chyba za piętnaście złotych kupiona, ale się rozrasta. Widzę, że będę musiał zrobić porządek z kordyliną i to chyba zrobię dzisiaj. Z drugą to samo. Opuncja. Opuncja. Na wcześniejszym odcinku na pewno ją pokazywałem, ale to, co ona się rozrosła, słuchajcie, musiałem wbić pręty, żeby po prostu stała, bo się przewróciła w tą stronę do mnie. Tak rośnie. Ech. Z tej to nie wiem, czy on no, żyć żyje, ale nic nie puszcza nowego. Jak była, tak jest. Agawa, nie wiem co to za odmiana jest tej agawy, czy to chować, czy nie chować, dlatego jest w doniczce, że w razie czego ją wyciągnę. Eee, czyli ogólnie tutaj na strefie pustynnej, aha, na strefie pustynnej ten habaziek ostatnio kupywany puszcza kwiatki, żona się z tego bardzo mocno cieszy. Idziemy dalej. Na ogrodzie przybyły, przybyło sześć budlei w różnych kolorach, malutkie, ale wiem, że się na pewno rozrosną i słuchajcie, patrzcie na to. Trawy pampasowe. Jedna, druga, ta jest petarda, trzecia, każda jest petarda, czwarta, piąta i szósta. I szósta. No pięknie rosną. Yy, nową rzeczą też jest, jakąś żona chciała. Tu jest taki kącik hortensji. Hortensji, pertensji. E, hortensja na kiju. Sobie żona kupiła i tak dalej. Tutaj wszystko po staremu.
Czy ona coś tutaj wkopywała w koło magnolii? Chyba nie. Te magnolie są jak są. Chyba będzie trzeba jeszcze je prysnąć, bo widzę jakieś choróbsko. Mm, oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Nie widziałem tego wcześniej, więc trzeba będzie to pryskać. Albo to już taka pora, że gubić zaczyna liście. Idziemy do palm. Słuchajcie, w palmach jest tak. Tam jest pokrowiec sto pięćdziesiąt pięć na sto pięćdziesiąt pięć, będzie zarzucony na karłatki. Do tego będą z włókniny pięćdziesiątki, będzie jeszcze włóknina setka. Będzie żona mi uszyje, bo już pociąłem. sto czterdzieści na sto czterdzieści i będą albo dogrzewane wężami grzewczymi. Na razie zamówiłem trzy na próbę, dziewięciometrowe, zobaczymy. Ale te węże chciałem świetnie dać na trachycarpusy. Na te dwa Fortunei i tego Wagnera. No Wagner pięknie, no kurde, rośnie, słuchajcie. To jest petarda. To jest petarda z Best Palm. Te też są tutaj z Best Palm. Um, Fortunei też rosną, aczkolwiek byłem ostatnio po tego dużego pana Marka i, i rozmawiałem na temat tych liści, czy ciąć, nie ciąć. Mówił, żeby nie ciąć, ale ja ewentualnie potnę tą zarazę, żeby gdzieś tam mi się coś nie stało pod tą włókniną. E, tu też są już poszyte pokrowce, będą jeszcze kupione pięćdziesiątki, bo już nie chcę, bo setki są poszyte, pięćdziesiątki kupię e, gotowe i na to big bagi. I na to big bagi. Termostaty kupione, e, stacje pogodowe kupione i przedłużacze kupione, więc tak naprawdę większość rzeczy mam. Idziemy już do szklaręki. Rozpinamy. O, tu jest ciepło. Tu mamy stopni dwadzieścia. W szklarence dwadzieścia stopni. E, w szklarni zostały już tylko pomidory. Kurde, chciałbym, żeby już zaczęły dojrzewać i żeby się ich pozbyć. E, przeniosłem już cytrynę. Cytrynę, limonkę. No, no nie wiem, co to jest, bo kurczę. E, jest zielone. Nie wiem, czy to dojrzeje. Nic, nic żółtego. Mamy raz, dwa, były chyba cztery sztuki. Czekajcie raz. Tu jeszcze taki malutki. Cóż, no, kurde, też zaczyna liście gubić. Ale ona chyba nie powinna gubić liści w ogóle. Mm, papryka też dojrzewa, więc za chwilę pójdzie do, do wyrzucenia. Powoli zacząłem sobie ten namiot szykować pod zimę. Bo tutaj będą przechowywane wszystkie roślinki śródziemnomorskie. I to chyba Bundeswille czy coś w tym stylu.
Bougainville. To są żony. E, takie śródziemnomorskie mm, roślinki, które dają kwiaty. A tam dole oliwki i tak dalej, które... Ale też takie coś ma swój urok, bo ładnie to wygląda w ogrodzie. Kurde. Gubi, gubi liście. Pryskałem to ostatnio na grzyba. E, florowitem zwykłym do liści, nie? To są świeże pędy, więc dlatego są takie żółte. Tak to wygląda, jak widzicie, tak? Dołem stropian, pójdzie w koło. Tam tyle, ile miałem z budowy, to dałem. Tutaj muszę jeszcze dokupić. E, włóknina setka od środka. E, no słuchajcie, na zewnątrz jest chyba stopni czternaście, w namiocie jest dwadzieścia. Więc, yy, więc jest. Ale pechnie mi ręce. Matko Boska, pięknie. No, tu nie będę zamykał, uchylę trochę. Niech powietrza wejdzie, ale nie będę tego rozepnę i w ten sposób zostawię. Tu ogródek, pora urosła. Kurde, jakie wielkie pory. Tu fajnie zaczynają pnącza dorastać na płocie. Nie wszystkie, ale, ale powoli tak. A tu takie zwykłe zielone roślinki. No i a, kącik, tak, który został, czyli oliwki. Oliwki będą do pierwszego przymrozku, do dwóch, takie do minus pięciu będą trzymane na zewnątrz. Na figę zostanie narzucona. No figa niestety nie dorośnie, nie wiem czy urywać ten. Zostawić, wszystko spadnie. Padnie. I te wszystkie kwiatki, feniksy, Waszyngtonia, wszystko wyląduje, karłatka mała, wszystko wyląduje w namiocie. Nie wiem, czy w ogóle coś z tego będzie, z tej Waszyngtonii. Za pięćdziesiąt dziewięć złotych. No wziąłem, zobaczymy, oby przetrwała. Także słuchajcie, kwiatki te jeszcze pięknie, e, pięknie, pięknie kwitną. Oliwki, z tego co wiem, muszą lekko przymarznąć, żeby na drugi rok wydały owoce, bo w tym roku kompletnie nic. W tamtym roku miały, w tym roku nic. No i to, słuchajcie, to by było na tyle. Aha, tu jeszcze taką ścieżkę. Ona sobie wymyśliła na ogrodzie, tam prowadzi do namiociku. Także słuchajcie, kolejny, kolejny odcinek będzie niebawem, jak będziemy to wszystko przykrywać. Pokażę wam, jak ja to robię. I wy sobie zobaczycie. Może ktoś pójdzie moim śladem, tropem. A i przesadzałem ostatnio jedną Hakuro. Stąd, bo tu była trzy. Przesadziłem w tamto, już jej nie mam, bo no, zapomniałem podlać ten dzień, podlałem na drugi i już niestety nic, nic z tego nie było. Uschło. Uschło, liście miało jak oliwka. Także dobra, do zobaczenia. Trzymajcie się, do następnego, hej.